W internecie nazywa siebie Jastrzębiem, prawdziwego imienia woli nie zdradzać, boi się o swoje bezpieczeństwo. W cyfrowym świecie Litwin walczy z tak zwanymi rosyjskimi trollami. Ich znaki rozpoznawcze: celowa dezinformacja i tworzenie fake newsów. Jastrząb należy do grupy internetowych aktywistów, tzw. elfów. Ich misją jest walka z rosyjską propagandą. Litewscy aktywiści stworzyli prawdziwą cyfrową armię, żeby bronić swoich rodaków przed fałszywymi informacjami.
When the Russia invaded Ukraine, it was time to do something, not just to watch TV and discuss what to do, to do some practical things.
Kiedy Rosja zaatakowała Ukrainę, pomyśleliśmy, że nadszedł czas, aby zrobić coś praktycznego, a nie tylko oglądać telewizję. Początki nie były trudne.
And the beginning was very simple.
Każdy pozytywny artykuł o Unii Europejskiej, NATO czy Litwie otrzymuje od razu setki negatywnych komentarzy.
That time, every positive article, I mean, on the news portals was followed by the hundreds of negative comments.
Nasze zadanie polegało na tym, by dopisywać pozytywne.
What was about Lithuania, NATO or European Union.
Na kampanie dezinformacyjne, prawdopodobnie kontrolowane przez Kreml, narażone są szczególnie małe kraje bałtyckie. Przykład? Na stronie pewnego litewskojęzycznego portalu informacyjnego zaatakowano NATO, rozpowszechniając informację, że niemieccy żołnierze zdewastowali cmentarz żydowski na Litwie.
Yes, it was published. It's made by Photoshop. It's German tank, and this is Jewish cemetery in Kaunas.
To zostało zrobione na Photoshopie. Na cmentarzu żydowskim w Kownie miałby się znaleźć niemiecki pojazd opancerzony?
It's totally crazy provocation, but how they works, it means
Całkowicie szalona prowokacja, ale tak to działa. Litwa jest niepodległa od 30 lat. Moskwie nie podoba się jednak, że była Republika Radziecka jest teraz członkiem Unii Europejskiej i NATO. Od tego czasu Litwini żyją w ciągłym strachu przed nieobliczalnym sąsiadem.
Istoriją gerai pasiskaito tegul žmonės ir viską puikiai supras.
Żeby zrozumieć naturę Rosji wczoraj i dziś, wystarczy tylko otworzyć podręczniki do historii.
Ten taip gražiai aprašyta. Iki šios dienos tai čia apie tai klausimas negalėtų būt.
Uważam, że Rosja stanowi dla nas zagrożenie, ale nie potrafię dokładnie określić jakie.
Pomnik na obrzeżach Wilna upamiętnia deportację Litwinów na Syberię. Maksim należy do mniejszości rosyjskiej w kraju. Jego zdaniem to dobrze, że upamiętnia się zbrodnie popełnione podczas okupacji sowieckiej. Ostrzega też, że moskiewska propaganda może zniszczyć relacje między Litwinami a mniejszością rosyjską. Maksim uważa, że współodpowiedzialny za to jest litewski rząd.
Она транслировалась Первым балтийским каналом, то есть этот канал, логотип совпадал с Первым каналом московским.
Kiedyś mieliśmy tu własną rosyjską stację telewizyjną. O wydarzeniach na Litwie można było dowiedzieć się bez problemu w ojczystym języku.
И то есть я обратил внимание, что уже никто практически не давал интервью, из-за чего, может, мы чуть-чуть пострадали, потому что государственное телевидение программ на русском языке, конечно, у него не существует, хотя в Эстонии есть канал для русскоязычного общественного телевидения государственного.
Ale w pewnym momencie Litwini przestali udzielać tej stacji wywiadów tylko dlatego, że jej logo przypominało logo jakiegoś kanału moskiewskiego. Od tamtego czasu na Litwie nie ma rosyjskich mediów i to według nas jest nieco dyskryminujące. W Centrum Obrony Cybernetycznej Litewskiego Ministerstwa Obrony rosyjskie kampanie internetowe uważa się za szczególnie niebezpieczne.
They get used for this kind of spy. They try to pretend that, come on, this is just our.
Jeśli nie będą szybko zwalczane, może wzrosnąć zagrożenie wybuchu wojny.
We believe as much they will be, let's say, influenced by Russia, or I would say Kremlin regime propaganda campaign, as much they will be hating us, as much motivated soldiers they will be to do something against us, against Lithuanian, overall, against Western countries.
Im bardziej druga strona będzie pozostawać pod wpływem tej propagandy, tym bardziej będzie rosła niechęć do nas i w końcu zaczną nas nienawidzić. To tylko zmotywuje żołnierzy do zaatakowania nas, Litwinów lub inne zachodnie narody. Dlatego tak ważne jest, abyśmy nawiązali kontakt z obywatelami Rosji.
So for us it would be really very useful to have a possibility to talk with Russian citizens.
Jeśli to możliwe, walczcie o prawdę razem z podobnie myślącymi ludźmi w Rosji, proponuje Jastrząb. Dobrze mówi po rosyjsku, służył w byłej armii radzieckiej. Dziś razem z tysiącem innych elfów z całej Europy ujawnia propagandę trolli.
That we treating us like freedom fighters.
Jesteśmy jak bojownicy w walce o wolność.
We're fighting for the liberal democracy values, and it should be treated very professionally, the danger of the troll factories.
Walczymy o wolność liberalnej demokracji. Zachód powinien znacznie poważniej traktować zagrożenia ze strony trolli. Elfy przeciwko trollom. Walka na słowa trwa. To bitwa prawdy z kłamstwem.